Cześć, zapraszam Was na dwuodcinkową podróż po Dolnym Śląsku. Zebrałem tak dużo materiałów, że postanowiłem je podzielić. Zaczynamy w takim razie. Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Przyjechaliśmy na kilka dni na Dolny Śląsk, w okolice Jeleniej Góry, zobaczyć najładniejsze okolice i miejsca, które są właśnie w najbliższym pobliżu do zobaczenia. W celach mamy m.in. prawdopodobnie Rudawy Janowickie, Góry Sowie, możliwe, że również jakiś szlak w Karkonosze, ale dzisiaj na pierwszy dzień zaczynamy Park Krajobrazowy Doliny Bobru. Jedziemy! Naszą bazą noclegową była Jelenia Góra, z której mieliśmy blisko do atrakcji położonych w Kotlinie Jeleniogórskiej, Rudawach Janowickich, Karkonoszach czy Górach Kamiennych. Na pierwszy ogień poszedł jednak Park Krajobrazowy Doliny Bobru. Słyszeliście o nim? Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Pierwszym naszym celem jest wieża Krzywoustego, położona jeszcze w granicach administracyjnych miasta Jelenia Góra. No i powiem Wam, że jak na miejsce, które można praktycznie zdobyć samochodem, oprócz tego, bo jakby parkuje się w pobliżu i można właśnie iść tutaj szlakiem dalej w stronę właśnie, w stronę gościńca Perła Zachodu, bo właśnie tutaj idziemy, to powiem Wam, że miejsce naprawdę piękne, z piękną panoramą na Karkonosze, na widok, jak na miejsce, które praktycznie można zdobyć bez wysiłku poza wejściem na szczyt wieży. Trzeba zrobić trochę kroku, to naprawdę fenomenalne widoki, zresztą spójrzcie sami.
Jesteśmy nad samą rzeką Bóbr przy wiadukcie kolejowym PKP. Jak widzicie, wygląda to naprawdę widowiskowo. Powiem Wam, że jak na razie na tak krótką trasę widoki naprawdę są imponujące. My idziemy właśnie, jak wspomniałem wcześniej, do gościńca Perła Zachodu. Może tam dojść dwoma szlakami, żółtym oraz zielonym. Łatwiejszy wydaje mi się, ale nie potwierdzę na 100%, wydaje mi się, że łatwiejszy jest ten żółty wzdłuż drogi asfaltowej, a jest potem również zielony, który odbija delikatnie w górę, można wejść przy okazji na małe, małe wzniesienie powyżej, no i potem zejść z powrotem jakby do gościńca Perła Zachodu. Ja myślę, że my raczej pewnie pójdziemy tym żółtym, z racji, że jakoś nie mamy dzisiaj wiele czasu, bo przyjechaliśmy dosyć późno do Jeleniej Góry. Także żeby się wyrobić dzisiaj, prawdopodobnie pójdziemy żółtym, ale jakby co, dla Was opcje są dwie. Szlak żółty, którym właśnie podążamy wzdłuż rzeki Bóbr, ma właśnie ten największy plus, że można iść tuż obok rzeki. Teraz właśnie idziemy wzdłuż takiego kanału, gdyż sama rzeka Bóbr jest, wydaje mi się, że jest jedną z najbardziej tak naprawdę no, unormowanych, jeżeli chodzi o różne śluzy, tamy rzek. W zeszłym roku byliśmy nad jeziorem Pilchowickim, na tamtejszej zaporze. Może ją właśnie kojarzycie, gdyż miała być ona, tam był ten most prowadzony, który miał być potem wysadzany w filmie z Tomem Cruise'em. Tam byliśmy w zeszłym roku. Teraz zmierzamy jakby do tego samego miejsca, tylko ono jest kawałek dalej, ale właśnie z drugiej strony, od strony Jeleniej Góry. I tutaj właśnie na tym samym krótkim odcinku do gościńca Perła Zachodu. Wydaje mi się, że na pewno jest jedna zapora, jak nie są nawet dwie, ale nie jestem teraz w stanie tego sprawdzić. A na końcu, jak kończy tutaj Park Krajobrazowy Doliny Bobru, <laughs> to też jest bardzo ciekawa sprawa, a mianowicie Wieża Książęca w Siedlęcinie.
Dużym plusem parku wydaje się być jego dostępność i łatwość eksploracji połączona z pięknymi widokami. Jeżeli nie mieliście go w planach, to radzę Wam przemyśleć sprawę raz jeszcze i także zobaczyć jezioro Pilchowickie wraz z tamą. Niestety dronem nie udało mi się tutaj długo polatać, gdyż w dolinie był słaby sygnał GPS i tor lotu nie był zbyt pewny, stąd to tylko jedno krótkie ujęcie. I zmierzamy już w stronę samochodu. Powiem Wam, że ścieżka jest naprawdę przyjemna, zwłaszcza polecana dla rowerzystów, których jest tutaj naprawdę sporo. No trzeba przyznać, że jak na rozpoczęcie, jak na wejście, to jest dobra sprawa, jeżeli dawno nie byliście w górach, tak jak my, jeżeli dawno gdzieś nie wyjeżdżaliście, tak jak my, jeżeli mało się ruszacie, tak jak my, <laughs> to w takim razie jest to idealne miejsce dla Was na rozpoczęcie, na rozruszanie, na to, żeby zażyć nieco już świeższego górskiego powietrza, nacieszyć się rzeką, która płynie naprawdę blisko ścieżki cały czas, no i potem podejść na samo schronisko. Słówko jeszcze o samym właśnie schronisku, znaczy jakby o tej zaporze, to w tym sensie, że faktycznie są dwie. Jak mówiłem wcześniej, że na pewno jest jedna, to faktycznie dalej jest druga. No i dalej jest ta wieża książęca w Siedlęcinie, o której wspominałem. I jeszcze dalej jest właśnie ta zapora na jeziorze Pilchowickim, która była swego czasu największą zaporą tego typu w Europie, z tego co pamiętam. Tak mi się kojarzy. No, ale to na tyle. My powoli idziemy w stronę samochodu. Może jeszcze uda się gdzieś zerknąć, a jak nie, to w takim razie jutro ruszamy na szlak górski. Przyjechaliśmy jeszcze na sam koniec na zachód słońca, chociaż delikatnie niestety chmury naszły, na zakręt śmierci, na bardzo popularne miejsce w Szklarskiej Porębie, które myślę, że no, jest dosyć popularnym ogólnie miejscem. Jest tutaj troszeczkę, jest mały parking po prostu, na którym można się zatrzymać, no i podejść na sam szczyt, na punkt widokowy, żeby zobaczyć panoramę Karkonoszy oraz Kotlinę Jeleniogórską. Zakręt śmierci jakby zyskał swoją renomę raz poprzez, jako że był to obiekt militarny wybudowany w tym celu, który miał w razie czego zostać wysadzony, żeby zatrzymać przemarsz obcych wojsk, a po II wojnie światowej zyskał taką sławę ze względu na dużą ilość wypadków, która miała po prostu tutaj miejsce. Zdobycie tego punktu to praktycznie żaden wysiłek, a dzięki temu odsłania się piękna panorama Karkonoszy. Spójrzcie tylko sami.
Dotarliśmy właśnie do Rudaw Janowickich, skąd udajemy się właśnie szlakiem. Najpierw na zamek Bolczów, potem następnie jeszcze na Starościańskie Skały. Możliwe, że jeszcze kawałek dalej czy jeszcze właśnie Skalny Most, o którym musiałem wspomnieć, bo Skalny Most wydaje się być chyba najpopularniejszą atrakcją w tych rejonie, gdzie są naprawdę skałki dostępne dla wspinaczy, których podziwiam za ogromne jajca, jakie mają, za to, że są w stanie wspinać się na takie skałki. Przyjechaliśmy tutaj właśnie w Rudawach Janowickich, zatrzymaliśmy się w parku Dolina Zielona, Zielonki, jakoś tak. Generalnie na skraju, na końcu Rudaw Janowickich miałem informację o jednym takim dosyć dzikim parkingu na końcu drogi, ale się okazało, że się ludzie wycwanili, postawili znak zakaz wjazdu tylko dla mieszkańców. Także szanując znaki, szanując prawo, nie uznając tylko za opinię niektórych ludzi, stwierdziliśmy, że dobra, stajemy tutaj na legalnym parkingu, no i ruszamy stąd na szlak na zamek Bolczów. Słów kilka o zamku Bolczów, do którego właśnie zmierzamy. No, jeżeli chodzi o datę powstania, wygląda na to, że został wybudowany w 1375 roku przez poddanego księcia Bolesława, który jakby postanowił wznieść w tym miejscu zamek z racji względów obronnych. No i zamek ten został dosyć szybko niestety zniszczony w czasie wojen husyckich, kiedy to mieszczanie Wrocławia, Świdnicy walczyli z husytami, którzy potem właśnie też niestety napadali na te tereny, niszczyli coś, co popadnie. Ale potem został też na szczęście w miarę szybko odbudowany i także dodatkowo rozbudowany. I kiedy został już rozbudowany, oddany do użytku, została wybudowana między innymi wieża obronna dodatkowa, wyższa jakby, to niestety przyszła wojna 30-letnia, która z początkowego okresu można powiedzieć, że była dosyć łaskawa dla zamku Bolczów, ale kiedy już zostały podpisane traktaty pokojowe, wycofujące się wojska szwedzkie Podpaliły ten zamek, niestety. No i został on zniszczony doszczętnie i od tamtego czasu popadał w ruinę. No i tak to stoi. Obecnie, z tego co wiem, należy do lasów państwowych, które udostępniły go do zwiedzania za darmo. Także jest taka możliwość. Podobno wyglądają ruiny bardzo ładnie, elegancko. Zaraz, mam nadzieję, przekonamy się sami. Ho, ho, ho. Hop. Przyjechaliśmy tutaj na krótki wypoczynek właśnie po tym najdłuższym czerwcowym weekendzie Bożym Cielnym i muszę przyznać, że to był naprawdę dobry ruch, z tego względu, że wczoraj widzieliśmy, jak tłumy ludzi wyjeżdżały z Jeleniej Góry i z okolic w stronę Wrocławia i naprawdę były spore korki, a dzisiaj jest na szlakach spokojnie, cicho. Na wspomnianym parkingu, którym żeśmy zaparkowali samochód, byliśmy <laughs> jedynymi osobami. Także jest naprawdę piękna sprawa. W zeszłym roku, jak byliśmy w górach, też właśnie byliśmy mniej więcej w tygodniu, chyba poniedziałek, wtorek. No i w tym roku udało się ponownie w ten sposób przyjechać i wydaje się, że jest to naprawdę najlepsza forma wypoczynku jeszcze przed wakacjami, kiedy jednak ten ruch turystyczny jest dosyć ograniczony do weekendów, no i dzięki temu szlaki są spokojne.
Polecam.
Tak jak pokazywałem na początku, ruszyliśmy szlakiem żółtym, potem szliśmy taką krótką drogą łącznikową, bez żadnego szlaku, do szlaku zielonego, którym obecnie idziemy i trzeba przyznać, że szlak zielony potrafi dać w kość. Ostre podejścia, dużo kamieni i bardzo dużo strumieni, które nadają naprawdę uroku, dodają temu szlakowi. Tak naprawdę fajnie się to prezentuje. Teraz delikatne wypłaszczenie. No i za niedługo gdzieś powinien być zamek. Od wejścia frontowego zamek sprawia bardzo niepozorne wrażenie. Przede wszystkim jawi się jako mały, ale po przekroczeniu murów wrażenie z każdym krokiem ulega zatarciu. Zresztą spójrzcie tylko sami na ruiny z góry.
Budowla fenomenalnie wkomponowana jest w otaczające go skały, na które można wejść i podziwiać panoramę Rudaw Janowickich. Zdobyliśmy zamek Bolczów, posililiśmy się, odpoczęliśmy i już zdążyliśmy się zmęczyć ponownie. Teraz na szlaku czarnym idziemy w stronę skalnego mostu. Najpierw szlak czarny, potem szlak niebieski. Jest możliwość dojścia właśnie z zamku Bolczów na ten skalny most, gdyż na niektórych mapach, z tego co widziałem, że trzeba jakby wracać zielonym szlakiem, ale można iść bezpośrednio, co też czynimy. Na razie droga szeroka, łagodna, chociaż czasem wzniesienia nieco większe i z naszą kondycją wydają się być duże. I wreszcie dotarliśmy nad skalny most. Trzeba przyznać, że naprawdę robi imponujące wrażenie. Spójrzcie sobie do tyłu, odchylę teraz kamerę. Są to skały o wysokości do 20 metrów w najwyższym punkcie, o szerokości 30 metrów, które właśnie na tej finalnej wysokości połączone są takim skalnym mostem, skąd jakby wzięła się nazwa tego całej formacji skalnej. Należy na pewno do jednego z najbardziej atrakcyjnych miejsc ze skałami właśnie w Rudawach Janowickich, których jest tutaj naprawdę sporo. Bo trzeba przyznać, że skał po drodze i formacji skalnych mijaliśmy naprawdę dużo. Przy samym szlaku, czy żółtym, czy zielonym, czy niebieskim, czy czarnym, było tego naprawdę sporo. Nawet gdzieniegdzie jak spojrzy się w dal, w przestrzeń, to widać, że pobliskie wzniesienia i góry również charakteryzują się dużą ilością skałek. Przypomina to nieco po prostu czeski Arczpach, chociaż tamtych skał jest jeszcze zdecydowanie więcej, albo po prostu polskie góry stołowe.
Ze Skalnego Mostu niebieskim szlakiem maszerowaliśmy na starościańskie skały. Szlaki w Rudawach bywają dosyć strome, z grząskim podłożem i dużą ilością strumieni wokół lub na samym trakcie. Ale finalne widoki wynagradzają trudy związane z marszem. Zobaczcie, jaką panoramę mieliśmy okazję podziwiać. Na obiad pojechaliśmy do browaru Miedzianka. Położony jest on kawałek za Janowicami Wielkimi. Z parkingu droga autem zajęła nam może jakieś 7 minut. Browar usytuowany jest w pobliżu drogi, na skraju wsi z przepiękną panoramą na pobliskie Rudawy. Miedzianka, wieś, jest dziś cieniem samej siebie. Przez wiele wieków była to górnicza miejscowość, w której powolny upadek rozpoczął się po 1945 roku, kiedy w tajemnicy wydobywano uran w pobliskich kopalniach. Komuniści podjęli decyzję o likwidacji Miedzianki w 1967 roku, wysadzając zabudowania, a na początku lat 70. podjęto decyzję, by ostatnich mieszkańców przesiedlić do Jeleniej Góry. Na szczęście obecnie już życie wraca do Miedzianki, także dzięki browarowi, który działa tutaj od 2015 roku i w którym oprócz jedzenia i piwa można także wynająć noclegi stanowiące idealną bazę wypadową w pobliskie góry.
Przybyliśmy na miejsce do browaru Miedzianka. No i jest całkiem sympatycznie, jeżeli chodzi o ilość osób, bo naprawdę jest bardzo mało, co dla nas jest zdecydowanie na plus, ale niestety po weekendzie jest trochę, no nie ma wszystkiego, co jest w menu i w karcie i piw także. Jestem troszeczkę zdziwiony, że nie ma deski degustacyjnej, bo się na to czaiłem, ale kupię sobie potem piwa do domu butelkowe, czy na wieczór po prostu do spróbowania, gdyż kieruję, no i nie ma za bardzo możliwości, ale spróbowałem sobie tutaj i na waszych oczach też to zrobię, chociaż żona wraca, piwo.
Rudawskie. Dobrze pamiętam? To było rudawskie?
Tak.
To było piwo rudawskie. No i powiem wam, że smak jest naprawdę... No tak. No i tak to się kończy. Nawet nie idzie spróbować. Generalnie wygląda na to, że jest naprawdę bardzo smaczne, powiem wam. Baza słodowa dosyć silna, duża, ale jednocześnie z przyjemną goryczką, ale bardzo pełna. Fajne, fajne, smaczne piwo. Muszę przyznać, że naprawdę wchodzi nieźle. O, idzie jedzonko, więc przerwa.
Na obiad wzięliśmy zupę cebulową, niestety pierożków zabrakło i w zestawie była bułka. Całość była całkiem smaczna. A jako główne danie wzięliśmy hot dogi, zapakowane w słodką bułkę z piklami, frankfurterkami i dodatkami bardzo mi podeszły.
Po browarze Miedzianka przyjechaliśmy jeszcze w okoliczne tereny, czyli nad kolorowe jeziorka. Myślę, że dosyć słynne rudawskie kolorowe jeziorka. Byliśmy tutaj, co prawda, 5 lat temu, z tego co pamiętam, na jesień, ale jako że byliśmy tutaj tak blisko, to stwierdziliśmy, że wpadniemy, zobaczymy, jak teraz to się prezentuje. No i pierwsze wrażenie, powiem Wam, że trochę kiepskie. Jeżeli chodzi o żółte jeziorko, wtedy faktycznie jeszcze jakoś wyglądało i to jakiś żółty kolor przypominało. W obecnej chwili to raczej buro-zielony, tak to można nazwać, z dużą ilością, nie wiem, jakichś chwastów, jakichś grzybów na powierzchni, no średnio, jak na pierwszy rzut oka. Idziemy dalej i zobaczymy. Dwa pierwsze jeziorka są dosyć blisko siebie, trzecie lazurowe jest chyba 25 minut, takiego spaceru pieszego dalej, no i to ostatnie jest chyba godzinę drogi stąd, od parkingu, ale pamiętam, że ono wtedy nas zawiodło najbardziej, dlatego dzisiaj tam nie idziemy. Idziemy do Lazurowego i potem wracamy do samochodu.
W XVIII wieku powstała tutaj kopalnia pirytu. Złoża jednak nie były zbyt wielkie i gdy wydobyto ostatnie minerały, zostały one opuszczone przez ludzi, a wyrobiska przejęła natura, wypełniając je wodą. Zabarwienie wody w akwenach związane jest ze składem chemicznym ścian i dna wyrobisk.
Dotarliśmy nad trzecie jeziorko turkusowe, no i na nim kończymy i będziemy wracać na parking. Gdyż jak Wam wspomniałem wcześniej, no naszym zdaniem nie jest może, no, może tak, dla chętnych, którzy lubią naprawdę już te pójść, a niekoniecznie dla samego celu, tylko żeby pójść na spacer, to jak najbardziej. A jeżeli ktoś nastawia na jakieś tam coś lepszego niż to turkusowe jezioro za mną, to się zawiedzie. Tutaj jeszcze na tym właśnie z tej części turkusowego strumień powoduje, że trochę tych różnych liści, jakichś pyłków i tak dalej odpływa. No i dzięki temu można złapać naprawdę bardzo, ale to bardzo ładne kadry.